Izabela Hartman żyła w świecie sterylnych powierzchni i wyciszonych dźwięków. Jej apartament na 40. piętrze szklanego wieżowca był sanktuarium minimalizmu, gdzie każdy przedmiot miał swoje precyzyjnie określone miejsce, a widok na pulsujące miasto był jedyną, starannie wykadrowaną ozdobą. Zimne światło poranka wpadało przez panoramiczne okna, odbijając się od polerowanego marmuru podłogi i chromowanych nóg mebli. Dla Izabeli ten chłód był komfortem, pancerzem chroniącym przed chaosem świata na dole. Jako prezes zarządu jednej z największych firm technologicznych w kraju, chaos był czymś, co ujarzmiała, czym zarządzała, ale nigdy nie pozwalała, by przeniknął do jej osobistego życia. Jej dni były wypełnione spotkaniami, strategicznymi decyzjami i analizą danych. Emocje były luksusem, na który nie mogła sobie pozwolić, słabością, którą pogardzała u innych i którą dawno temu wykorzeniła z siebie. Tego dnia wszystko szło zgodnie z planem. Poranny raport finansowy był zadowalający, telekonferencja z azjatyckim oddziałem przebiegła bez zakłóceń. Czekała ją jeszcze gala charytatywna wieczorem, kolejne wydarzenie, na którym jej obecność była wymagana, a jej portfel oczekiwany. Miała zamiar spędzić popołudnie na przygotowaniach, ale ostry, pulsujący ból głowy pokrzyżował jej plany. Jej asystentka, zawsze przygotowana na każdą ewentualność, miała w biurze zapas leków, ale tego dnia akurat wykorzystała ostatnią tabletkę. Izabela, zirytowana tą drobną niedogodnością, postanowiła sama zejść do apteki na parterze biurowca. Było to działanie tak nietypowe, że niemal egzotyczne. Zwykle ktoś załatwiał za nią takie sprawy. W aptece panował niewielki ruch. Kilka osób przeglądało półki, inna starsza pani rozmawiała szeptem z farmaceutką. Izabela stanęła w krótkiej kolejce do kasy, niecierpliwie stukając palcem w ekran swojego telefonu. Przed nią stał tylko jeden mężczyzna. Był szczupły, ubrany w wyblakłą kurtkę i znoszone dżinsy. W jego postawie widać było zmęczenie, które zdawało się wnikać w głąb kości. W koszyku, który trzymał, znajdowało się tylko jedno opakowanie pieluch i słoiczek z przecierem jabłkowym dla niemowląt. Kiedy przyszła jego kolej, położył swoje zakupy na ladzie z ostrożnością, jakby były cennym skarbem. Kasjerka, młoda dziewczyna o znużonym wyrazie twarzy, zeskanowała produkty. Podała kwotę. Mężczyzna wyciągnął kartę i wsunął ją do terminala. Chwila ciszy. Potem cichy, ale wyraźny dźwięk odrzuconej transakcji. Spróbował jeszcze raz. Ten sam rezultat. Na jego twarzy pojawił się rumieniec wstydu. Przeprosił cicho i zaczął przeszukiwać kieszenie. Wysypał na ladę garść monet, starannie je segregując. Izabela obserwowała to z rosnącą irytacją. Czas płynął, a jej ból głowy narastał. Widziała, jak mężczyzna liczy monety, jego palce drżały lekko.
Brakowało mu kilku złotych. Spojrzał na kasjerkę z niemą prośbą, ale ta tylko wzruszyła ramionami. Przykro mi, nie mogę, powiedziała beznamiętnie. Może pan z czegoś zrezygnować? Mężczyzna spojrzał na pieluchy, potem na słoiczek. Jego twarz wykrzywił grymas bólu, jakby miał podjąć niemożliwą decyzję. W tym jednym spojrzeniu Izabela zobaczyła coś, czego nie widziała od lat, czystą, nieskalaną desperację. To nie była kalkulacja biznesowa, to była walka o przetrwanie. Coś w jej wnętrzu, jakaś dawno zapomniana struna, drgnęła. Nie myśląc wiele, podeszła do lady. Jej głos, zazwyczaj stanowczy i chłodny, zabrzmiał obco nawet dla niej samej. Ja zapłacę, rzuciła, wyciągając swoją platynową kartę. Mężczyzna odwrócił się, zaskoczony. W jego oczach malowała się mieszanina wdzięczności i upokorzenia. Nie, proszę pani, nie trzeba. Ja, proszę się nie krępować, przerwała mu ostro, chcąc jak najszybciej zakończyć tę niezręczną sytuację. Ale wtedy jej wzrok padł na półkę za kasjerką, wypełnioną rzędami takich samych opakowań pieluch. Impuls, którego nie potrafiła zrozumieć, kazał jej powiedzieć coś, co zaszokowało wszystkich, a najbardziej ją samą. I wezmę wszystko. Kasjerka spojrzała na nią z niedowierzaniem. Słucham? Wszystko? Tak. Wszystkie pieluchy w tym rozmiarze, jakie macie na stanie. Proszę je spakować. Wyślę po nie kierowcę. Jej ton nie znosił sprzeciwu. Podała kartę kasjerce, która w milczeniu zaczęła nabijać kolejne pozycje. Mężczyzna stał jak sparaliżowany. Ale dlaczego? Wyszeptał. Izabela nie potrafiła mu odpowiedzieć. Sama nie znała odpowiedzi. To było irracjonalne, nielogiczne. Gest, który nie miał żadnego sensu biznesowego. Chciała po prostu rozwiązać problem w jedyny sposób, jaki znała, zalewając go pieniędzmi. Wręczyła mu torbę z jego zakupami i rzuciła tylko, proszę to wziąć. Po czym, nie czekając na podziękowania, wzięła swoje leki i wyszła z apteki, zostawiając za sobą oszołomionego mężczyznę i górę pieluch czekającą na odbiór. Wróciła do swojego sterylnego apartamentu, ale coś się zmieniło. Chłód, który zawsze dawał jej poczucie bezpieczeństwa, teraz wydawał się pusty i przygnębiający. Obraz twarzy tego mężczyzny, jego zmęczenia, wstydu i ostatecznej, cichej wdzięczności nie chciał zniknąć. Dlaczego to zrobiła? Dlaczego kupiła zapas pieluch na całe życie dla obcego człowieka? Ta myśl dręczyła ją przez resztę dnia. Wieczorem, na gali charytatywnej, otoczona ludźmi, którzy tak jak ona mierzyli świat wartością posiadanych akcji, czuła się bardziej samotna niż kiedykolwiek.
Słuchała przemówień o pomocy potrzebującym, patrzyła, jak wypisywane są czeki na ogromne sumy i po raz pierwszy w życiu widziała w tym wszystkim pustkę. To były transakcje, a nie pomoc. Liczby w bilansie, a nie ludzkie historie. Następnego dnia nie mogła się skupić na pracy. Obraz z apteki powracał z natrętną regularnością. Wezwała swoją asystentkę, inteligentną i dyskretną kobietę o imieniu Anna. Anno, potrzebuję twojej pomocy w delikatnej sprawie. Wczoraj w aptece na parterze Izabela opowiedziała jej o całym zdarzeniu. Chciałabym wiedzieć, kim jest ten mężczyzna. Znajdź go. Dyskretnie. Chcę znać jego sytuację. Anna, przyzwyczajona do nietypowych poleceń swojej szefowej, kiwnęła tylko głową. 2 godziny później na tablecie Izabeli pojawił się szczegółowy raport. Mężczyzna nazywał się Tomasz Kowalski. Miał 32 lata. Jego żona zmarła rok temu przy porodzie. Sam wychowywał córkę, Zosię. Dziewczynka urodziła się z rzadką wadą serca, która wymagała stałej opieki i drogich leków. Tomasz stracił pracę jako grafik komputerowy, ponieważ musiał poświęcić cały swój czas opiece nad dzieckiem. Żyli z zasiłków i resztek oszczędności, które topniały w zastraszającym tempie. Mieszkali w starej kamienicy na obrzeżach miasta. Do raportu dołączone było zdjęcie. Tomasz trzymał na rękach małą, bladą dziewczynkę o wielkich, smutnych oczach. Izabela wpatrywała się w to zdjęcie, a lód wokół jej serca zaczął pękać. Przypomniała sobie coś, co pogrzebała głęboko w pamięci. Wiele lat temu, zanim zbudowała swoje imperium, miała młodszą siostrę. Chorowała. Izabela była wtedy zbyt młoda, zbyt zajęta wspinaniem się po szczeblach kariery, by w pełni zrozumieć, co się dzieje. Kiedy siostra zmarła, Izabela poczuła nie tylko żal, ale i potworną winę. Obiecała sobie wtedy, że nigdy więcej nie pozwoli, by emocje wzięły nad nią górę. Zbudowała mur z sukcesu i pieniędzy, wierząc, że ochroni ją przed bólem. Teraz ten mur kruszał. W historii Tomasza i Zosi zobaczyła echo własnej przeszłości. Postanowiła działać. Zaczęła od anonimowego przelewu na konto fundacji, która pomagała Zosi, pokrywając koszty operacji, która miała dać dziewczynce szansę na normalne życie. Ale to wciąż było za mało. To była kolejna transakcja. Musiała zrobić coś więcej. Kilka dni później, pod pretekstem sprawdzenia potencjalnej lokalizacji pod nową inwestycję, pojechała na Pragę, do dzielnicy, w której mieszkał Tomasz. Jej lśniący, czarny samochód wyglądał jak statek kosmiczny na tle odrapanych kamienic. Zaparkowała w pewnej odległości i obserwowała. Zobaczyła Tomasza wychodzącego z budynku. Pchał stary, skrzypiący wózek, w którym siedziała Zosia, otulona grubym kocem. Poszli na mały, zaniedbany skwer. Tomasz usiadł na ławce i zaczął czytać córce bajkę.
Mówił cicho, zmieniając głosy, a mała dziewczynka słuchała go z uwagą, czasami uśmiechając się blado. Izabela patrzyła na nich, a w jej oczach po raz pierwszy od lat zebrały się łzy. Zobaczyła miłość w jej najczystszej postaci, bezwarunkową, ofiarną, silniejszą niż bieda i choroba. Zobaczyła bogactwo, którego nie dało się kupić za żadne pieniądze. Zrozumiała, że jej gest w aptece nie był tylko irracjonalnym impulsem. Był wołaniem jej własnej, pogrzebanej duszy o pomoc. Postanowiła przestać się ukrywać. Wysiadła z samochodu i podeszła do nich. Tomasz rozpoznał ją natychmiast. Na jego twarzy pojawiło się zakłopotanie. To pani, zaczął, wstając z ławki. Chciałem podziękować. Nie wiem, co powiedzieć. Proszę, niech pan usiądzie, powiedziała Izabela łagodniejszym tonem, niż zamierzała. Chciałam tylko zapytać, jak się czuje pańska córka. Tomasz opowiedział jej o Zosi, o jej chorobie, o codziennych zmaganiach i małych radościach. Mówił prosto, bez użalania się nad sobą. Izabela słuchała, a jej serce otwierało się coraz bardziej. Po raz pierwszy od dawna prowadziła rozmowę, która nie dotyczyła biznesu, a prawdziwego życia. Zaczęła ich regularnie odwiedzać. Na początku jej wizyty były nie. Przynosiła drogie zabawki i ubranka, nie wiedząc, jak inaczej okazać swoje wsparcie. Ale z czasem nauczyła się czegoś ważniejszego. Zaczęła przynosić siebie swój czas, swoją uwagę. Czytała Zosi bajki, bawiła się z nią, a Tomaszowi pomagała w załatwianiu spraw urzędowych, wykorzystując swoje wpływy i wiedzę. Pewnego dnia, kiedy siedziała przy łóżku Zosi, która właśnie zasnęła, Tomasz przyniósł jej herbatę. Dlaczego pani to robi? Zapytał cicho. Jest pani kimś ważnym, ma pani swoje życie. My jesteśmy dla pani nikim. Izabela spojrzała na śpiącą dziewczynkę, na jej spokojną, ufną twarz. Kiedyś myślałam, że mam wszystko, odpowiedziała. Ale patrząc na was, zrozumiałam, że nie miałam niczego, co naprawdę się liczy. Wy macie siebie. Uczycie mnie, co to znaczy być człowiekiem. Ich relacja pogłębiała się. Izabela stała się częścią ich małego świata. Zaczęła odkrywać w sobie uczucia, o których istnieniu zapomniała: troskę, radość, a nawet miłość. Jednak nad ich spokojem zawisły czarne chmury. Właściciel kamienicy, chciwy deweloper Krzysztof Morawski, postanowił pozbyć się lokatorów, by na miejscu budynku postawić luksusowy apartamentowiec. Zaczął nękać mieszkańców, odcinać im media, wysyłać wezwania do eksmisji. Dla Tomasza było to jak wyrok. Nie miał dokąd pójść, zwłaszcza z chorym dzieckiem. Izabela wiedziała, że musi interweniować. To była walka, którą rozumiała.
Walka na jej zasadach. Spotkała się z Morawskim w jego biurze. Był to arogancki mężczyzna, który patrzył na nią z mieszaniną pożądania i pogardy. Złożyła mu hojną ofertę odkupienia kamienicy, znacznie przewyższającą jej rynkową wartość. Zaśmiał się jej w twarz. Droga pani Hartman, powiedział z lubieżnym uśmiechem. Nie wszystko jest na sprzedaż. Mam swoje plany co do tej nieruchomości. A kilku biedaków nie stanie mi na drodze. Ci biedacy to ludzie, panie Morawski. Mają swoje prawa. Prawa? Prawem jest siła. A ja mam siłę, pieniądze i koneksje. Niech pani lepiej zajmie się swoimi zabawkami w Dolinie Krzemowej i zostawi prawdziwy biznes mężczyznom. To była deklaracja wojny. Izabela wyszła z jego biura wściekła, ale zdeterminowana. Uruchomiła swoich prawników, którzy zaczęli szukać haków na Morawskiego. Jednocześnie nagłośniła sprawę w mediach, przedstawiając historię Tomasza i Zosi jako symbol walki z bezdusznym deweloperem. Kulminacja nastąpiła podczas konferencji prasowej zwołanej przez Morawskiego, na której miał zaprezentować swój nowy, flagowy projekt ten, który miał powstać na zgliszczach domu Tomasza. Izabela pojawiła się na sali niespodziewanie, w towarzystwie Tomasza, który trzymał na rękach Zosię. Weszła na scenę, zanim ochrona zdążyła zareagować, i stanęła przed mikrofonem. Morawski zbladł. Nazywam się Izabela Hartman, zaczęła, a jej głos niósł się po całej sali. Wielu z was zna mnie jako kobietę sukcesu, która zbudowała imperium na zimnej kalkulacji. I to prawda. Przez lata wierzyłam, że wartość człowieka mierzy się stanem jego konta. Myliłam się. Spojrzała na Tomasza i Zosię. Prawdziwą wartość zobaczyłam w tym ojcu, który za ostatnie pieniądze kupował pieluchy dla swojej chorej córki. W jego miłości i poświęceniu. Pan Morawski chce im to wszystko odebrać. Chce zniszczyć ich dom, by zbudować pomnik swojej chciwości. Wyświetliła na wielkim ekranie za sobą dowody, które zebrali jej ludzie, dokumenty świadczące o oszustwach podatkowych Morawskiego, o jego nielegalnych praktykach, o łamaniu praw lokatorów. To nie jest biznesmen, kontynuowała Izabela. To hiena, która żeruje na najsłabszych. Ale dzisiaj jego czas się skończył. W tym momencie do sali weszli funkcjonariusze policji. Skandal wybuchł z ogromną siłą. Morawski został aresztowany, jego imperium zaczęło się sypać. Po wszystkim, gdy opadł kurz bitewny, Izabela, Tomasz i Zosia stali na zewnątrz, z dala od błysku fleszy. Tomasz nie wiedział, co opowiedzieć. W jego oczach stały łzy.
Uratowała nas pani, wyszeptał. Wtedy mała Zosia, która przez cały czas tuliła się do ojca, wyciągnęła małą rączkę w stronę Izabeli. Kobieta uklękła, a dziewczynka dotknęła jej policzka. W tym prostym geście było wszystko: zaufanie, wdzięczność, akceptacja. Izabela objęła ją delikatnie i po raz pierwszy od śmierci siostry pozwoliła sobie na płacz. To nie były łzy smutku, ale oczyszczenia i radości. Rok później nic już nie było takie samo. Izabela kupiła całą kamienicę i założyła fundację, która przekształciła ją w bezpieczne miejsce dla rodzin w trudnej sytuacji. Tomasz został administratorem budynku, mając stabilną pracę i dach nad głową. Operacja Zosi powiodła się. Dziewczynka biegała teraz po odnowionym podwórku, śmiejąc się głośno. Apartament na 40. piętrze stał pusty. Izabela przeprowadziła się do jednego z mieszkań w kamienicy, tuż obok Tomasza i Zosi. Jej życie zwolniło. Nadal prowadziła firmę, ale z nową perspektywą. Zrozumiała, że technologia powinna służyć ludziom, a nie tylko generować zyski. Pewnego wieczoru siedzieli we trójkę w małej, przytulnej kuchni. Zosia rysowała kolorowe kwiatki na kartce papieru. Tomasz gotował kolację, a w powietrzu unosił się zapach domowego jedzenia. Izabela patrzyła na nich i czuła spokój, jakiego nie znała nigdy wcześniej. Patrz, ciociu Izo! Zawołała Zosia, pokazując jej rysunek. Na kartce były trzy postacie trzymające się za ręce, duży mężczyzna, mniejsza kobieta i mała dziewczynka pośrodku. Nad nimi świeciło wielkie, żółte słońce. Izabela wzięła rysunek do ręki. Poczuła, jak jej serce wypełnia ciepło. Znalazła swoje miejsce. Znalazła rodzinę. Kiedyś myślała, że może kupić wszystko. Teraz wiedziała, że najcenniejszych rzeczy na świecie nie da się kupić. Trzeba na nie zasłużyć. A ona, zimna królowa ze szklanej wieży, w końcu na nie zasłużyła. Prawdziwe bogactwo nie miało nic wspólnego z liczbami na koncie. Miało twarz śmiejącego się dziecka i ciepło dłoni mężczyzny, który nauczył ją, jak kochać.